Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus, a to kolejny odcinek Sang-Froid Tales of Werewolves. Już drugi odcinek, drugi skończyliśmy na dniu trzecim, czyli kolejnej, kolejnej fali. Mamy tutaj wilkołaka wzmocnionego. Zwykłe wilku, wilki, nie wilkołaki. Co my tu mamy? Bonfire, ognisko. Ogniska może damy... Chwileczkę, chwileczkę. Jak wilkołak idzie. Czyli bonfire odstawimy sobie tutaj. Oczywiście bonfire jest chyba płatny. Nie, one są płatne. Tak. Więc zobaczmy, jak one idą. Mamy jeszcze bronić to. Więc pułapki sobie ustawimy tutaj. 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 Jak nasz wilkołak idzie, to jeszcze ustawimy pułapki tutaj, tutaj i tutaj. Mm. Kamienie nam nie będą chyba potrzebne za bardzo, więc start night. <gasps> Return, return. Nie patrzyliśmy na drugą falę. A druga fala? O cholera. A nie, dobrze, że tu ustawiliśmy. To tobie sobie tutaj ustawmy bonfire, załatwimy ich. To są tylko alfa wilki. Dobrze, więc mamy tu, no jak mówiłem, Holy Bullets, Silver Bullets oraz Bullets. Stamina czterdzieści, Fear Factor dwadzieścia, U D W sto hit points. Nie możemy kupić tutaj na razie nic, bo to nie jest sklep, ale mamy skill jeden. Mam drzewko umiejętności właśnie bardzo rozbudowane, o tym nie mówiłem. Tam mamy podstawowe pierwsze umiejętności. Broad wrist, after...
Wybierzmy sobie to, że zawsze po zabiciu przeciwnika zyskujemy dwa procent życia. To na pewno nam się przyda. O, jak to nie equip active items? A, że tego. No. Poradzilibyśmy sobie. Chyba. Znowu szatan.
My wolves found them, all three of them. They've cornered them in a cabin east of the village. Now, you have to sign this document for me.
What?
By signing this, you are giving me custody to all the souls of the villagers. When night falls, they will possess the beasts of the forest and transform them into werewolves that will carry out all of our orders. <laughs>
Jezu. Kazał mu podpisać papier, żeby yy, zrzekł się wszystkich dusz yy, mieszkańców i przemieni je w wilkołaki.
Out of the question! I signed under duress. I will never consent to your vile demands.
Quiet, you whiner, and think of the pleasures you'll enjoy when our werewolves bring you back to the woman you desire. Also, how would you like to be appointed a cardinal in Rome?
Rome? You said Rome? That is my fondest dream.
Ja cię kręcę. Obiecał mu, że będzie kardynałem w Rzymie. Dobra. Dobra, mamy tutaj... A, kury musimy bronić. Zaatakuje wilkołak i zaatakują wilki. Chwileczkę, wilkami się zajmą pułapki chyba. Ale bardziej to wilkołak mnie niepokoi. Ale dobrze, że mamy tu tak zwane bonfire'y, które odpalimy. Dobrze, odpalimy na czas. Dobra, odstawmy tutaj. Dobra, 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 bo idzie nam tu wilkołak. Odpalmy. O, on się chyba tego nie boi zbytnio. Dobra, a, headshot! Chodź tu, skurwysynu. No się, a nie, boi się ognia, boi.
Dobra. Trochę nam szybciej idzie niż poprzednio. Już trochę doświadczenia. O nie, o nie! Dobra, nic nie możemy zrobić, stamina. Dobra. Jest. O, pułapki pomogły na wilkołaki. Teraz sześć, dwu, cztery zwykłe i dwa alfa wilki. Ładujmy może broń. Pułapki nam się skończyły chyba, ale dobrze, że przy kurniku są. <gasps> Nie zauważyłem ich. Dobra. Przyda nam się eliksir.
Come and get me, mangy mob.
O, cholera, no nie mamy żadnego potionka już ani nic. Detected, wiem, że detected. Siepnijmy go. O, dobra. Dobrze nam idzie w miarę jak na taką watachę. Headshot, siekierką. Dobra, Fear Factor jest dość mały, więc możemy się zabawić strzelbą. No chodźcie tu. Skąd ja wiedziałem, że on zaatakuje? Dobra, elegancja. Elegancja. O, zrobiliśmy osiągnięcie The Strategist. Strategist. Czyli stra strateg. O, hajsu jak zawsze. Level trzeci, czyli mamy point do ulepszenia. O, idziemy teraz do miasta w końcu. Może ulepszymy coś. Któż wie. Mnie przeraża zawsze te pianino, te tyn. Chapter four, The Rose and their Servant.
Ha! Well, hello to my saviors! Lord Almighty! What's the matter with your sister?
Don't really know yet.
Zajebiste jest w tej grze, że nie muszę wam nic tłumaczyć, bo naprawdę język
Strange things have happened.
Tell me about it.
angielski w tej grze jest tak bardzo prosto ułożony, nie ma żadnych skomplikowanych form.
I was going to the W. Hood Company to get men to help me fix the bridge to the village, only to find out that the camp had been attacked.
To jest najbardziej zajebiste.
We found guys that had been Half-eaten. Not a pretty sight. They say there are vile beasts prowling around.
Osoba, która chociaż trochę liznęła kiedyś angielski, powinna <laughs> naprawdę wiedzieć, o co chodzi.
We'll see about your troubles a little later, Miller. The important thing is to get the bridge fixed so we can save our sister.
Na totalny like.
Joe, run to the village and get Doctor Lamontagne. Bring him back here as quickly as you can. Josephine is too weak to make the trip.
Dobra, musimy sprowadzić doktorka Lamontage Wolfslave.
Say, sister, don't suppose you saw Doctor Lamontagne in the village. My little sister's very sick and I was sent to get him.
No, he hasn't been seen in two days. What's more, ever since the church burned down, the priest hasn't been showing himself. He doesn't want to see anyone. You know, there are people who say that your sister is a witch and that it was all her fault.
I'm not surprised. So there's nothing you can do for us?
The best I can offer you is divine peace. Would you accept my blessings?
Bless me.
Jesus.
Uh, I'm all yours.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Błogosławi go.
Amen.
Może jakaś specjalna moc od siostrzyczki? Haha. Ono rzeczywiście, można, można kulę poświęcić. Zajebioza. Wow, za kasę. Dobra, poświęćmy wszystkie kule. Będą mocniejsze. A toporek? No pewnie, że toporek można poświęcić. Zajebioza. Y, ale czemu on ma pentagram? E, straciliśmy całą kasę. No to zajebiście. Hmm. Możemy kupić kulę, tylko że za co, jeżeli nie mamy kasy. Tu są rzeczy do kupienia. Tu są nasze rzeczy. Dobra, możemy dokupić dodatkowe trzy kule. Musimy zebrać więcej kasy i wrócić do miasta. Z, no, no właśnie, do miasta. Blacksmith, czyli kowal. Co mam ciekawego u kowala? O, no, nowe siekierki, no jacha oczywicha. Eee. Co my tu mamy? Bardzo mi się podoba, że to jest właśnie po połączenie R P G z, z takim właśnie siepaniem. Gdzie jest doktorek? Właśnie wysłali nas, żeby szukać doktorka. Mamy eliksiry.
Ale bardziej do doktorek mnie obchodzi niż eliksiry. Może w ratuszu jest... Ratusz? Konwent? Nie. To jest zakon. To stąd wróciliśmy. Church, church zamknięty. To jest ratusz. To zamknięte. Nie ma doktorka. O cholera. Dobra, webait. Co to jest?
Bait. Bait will delay the enemies who eat it. This icon shows how much time is left before the bait is finished. The more enemies there are eating it, the faster it will finish.
A więc możemy taką przynętę zostawić, ale niestety czym więcej wrogów, tym więcej... E, właśnie, o, możemy wracać do miasta, kiedy chcemy. Co my tu mamy? No nie mamy kasy na te pułapki, no pułapki, no dobra, no to... Chwileczkę, jak idzie? O, on idzie do barn shopy. Ten idzie do domu, no to musimy się tym zająć. Cholera. Stawiamy to tu. Jak oni idą. Przybliżmy bardziej. Jedna powinna wystarczyć na trzy wilki. Jemu postawimy to. I na pewno pieprznijmy tutaj aż tyle tego. No, trochę przesadziłem, ale... Co tu się nie robi? Dobra, nie mamy nic. O, mamy skill jeden. Dobra, zwiększmy rage. Turn, start fight. Dobra, jedziemy. Cholera, dwa wilkołaki, to będzie trochę ciężko. <laughs> Już te ogniska nawaliłem tyle, że... Dobra. Jest załadowany gnacior? Jest. Odpalmy. Żeby się nie zbliżały do domu. Dobra. No i nasza pułapka za dużo nie dała. A, mam pomysł. Dobra. Wow. Nie, nie, nie.
In hell.
Dobra, padł. Drugi. Chodź tu. Dobra, pierwsza wadacha załatwiona. Dobra, tu się zajmuje wilkołak. Trochę jest zajęty, więc musimy się nim szybko zająć. O, fuck, detected. Dobra, póki możemy, to unikamy walki. Żeby stamina nam się odbudowała. Jest! Szybko! Dobra, stamina się odbuduje. O, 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 nie, o nie! Chodź tu, skur... Odpalmy ognisko. Odpalaj, nie kładź. Dobra, mamy czas na załadowanko. Strasznie zwiększył nam się Fear Factor. Chodź tu. Dobra. Właśnie, możemy kulę wybrać. A teraz to już za późno. Dobra, teraz używamy święconych. Srebrne chyba będą najlepsze na wilkołaki. Ognisko nam się kończy. Dobra, trzeba szybko. Dawaj. Na ring. No. Czyli noc przeżyliśmy. No trochę kabin ucierpiało. The Smallville. No fajnie, kolejna rzecz, którą mamy bronić. Continue. Cholera, no co ja dla was nagrywam, to jest chore. After five, a meal and problems.
The beast did a lot of damage last night, so I'd gone down to the hardware store in the village to get stuff to fix my mill. I was coming back, and since I didn't have any more tobacco in my pouch, I said to myself, it'd be a good idea to warm myself up a little at Jackie's.
Say, Phidias, could there be something here that's attracting the beast? Except for my cabin, my barn, there's just your mill. But the attacks keep getting worse night after night. You're not hiding anything from us, are you, friend?
Me? Hiding something? As I live and breathe. In fact, if there's something I would have liked, it would have been for you to help me defend my mill last night. The lumberjacks from W. Hood Company came to take away the downed tree that was blocking the main road. So you can easily get to the mill now. And then if you help me, I'll help you back putting out your traps. With the three of us, it'll go faster.
Sounds like a good deal to me. You can count on us tonight. We'll protect your mill.
Dobrze, więc on pomoże nam założyć pułapki, żeby to było wszystko szybciej. E, zamiar za to, że będziemy bronić jego młyna dzisiaj w nocy.
Chopping lumber.
To co to znowu?
With access to the mill, you can now cut lumber for the W. Hood Company. Just click on the button to chop wood. Each time you chop wood, you receive money for your effort in exchange for action points. Action points that are lost this way are represented by the orange part of the gauge.
Ci możemy jakby kosić drewno, żeby robić pułapki i mieć za to kasę, więc zobaczmy sobie, jak działa Spike Trap.
The Spike Trap. The Spike Trap automatically triggers as soon as three enemies are standing on it.
Możemy się domyślić.
This icon represents the amount of enemies standing on your trap.
Trzy wilkołaki, god damn, niezły skill mają te pułapki. Pierdziele, zakładam ich więcej niż normalnie. God damn, trzy aż te i dwie fale, dobra. Wilkołak, dwa wilki, dwa wilki, poradzę sobie. Wilkołak, wilkołak, wilk, dwa wilki, god damn. Eee, co on atakuje? Cabin jest najważniejszy, bo tam jest ich siostra. Drób też. A mniej ważny jest młyn. Właśnie. Dobra, zajmijmy się pierwszą falą. Dobra, stawiamy tu. Dobra, musimy zebrać trochę kasy na pułapki. A jak oni idą? Hmm. Dla nich to starczy. Wolf. Dobra. Dla nich też starczy zapewne to. A oni? Oni zostaną... Jeszcze nie pomyślałem o drugiej fali. To może Spike Trap.
Dobra, niestety nie starczy nam, więc będziemy musieli sobie radzić jakoś. Bez tego będziemy musieli biegać najpierw do jednego wilkołaka, później do drugiego. Nie, nie, nie. Skill. Czwarty level jest tu potrzebny. A, chwileczkę. Dobra, stamina nam się odnowi, ale nie da rady. Cholera. Możemy albo to... Dobra, to potwier-. A, chwileczkę, po prostu źle kliknąłem. A, czyli możemy jednak. To co my tu mamy? In the middle, skill shot. Dobra, weźmy, że nam się szybciej stamina ładuje, to na pewno się bardzo przyda. Return. Dobra, pół, start fight. Musimy jakoś wygrać to. Ale oh fudge, trochę ich za dużo będzie. Biegnij, Johnny, biegnij. Trzy miejsca aż do bronienia.
Enraged.
Rage?
Certain enemies have a chance of turning enraged the more you attack them. Once an enemy is enraged, it's much more aggressive and is no longer affected by your fear factor.
O cholera, czyli wilkołaki też mogą mieć rage'a. Dobra, on atakuje z tej, te z tej. Dobra, jestem zabezpieczony w miarę, muszę tylko bronić tutaj tych miejsc. Druga fala już będzie trudniejsza niestety. Musimy kulę niedługo dokupić. Dobra. A nie, nie, niech oni sobie na spokojnie zaczną jeść. O cholera, na wilkołaka nie zadziałała pułapka. Gdzie tu biec teraz? Dobra, zajmiemy się nimi tak. A, nie pomyślałem. Dobra. O, zaraz młyn padnie. No, nie przemyślałem tego planu. Pewnie, że nie przemyślałem. Młyn jebnie jak cholera. Trzymaj się! A, nie usłyszeli.
Yeah! Let's go, dang it!
Cholera. Ciężko trochę.
Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Hmm. Remove trap. Zbierzmy trochę kasy na te pułapki. Więc najpierw muszę biec do wilkołaka, to jest pewne. Jak oni idą. Więc zatrzymać to ich mogę w taki oto prosty sposób. Tych zatrzymamy o w ten sposób. Musimy ciąć po kosztach trochę. Wave dwa. Znowu ten cholerny wilkołak. To najpierw byśmy musieli się zająć tym, więc spowalniające na pewno. O, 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 nie. Źle przemyślałem to. Tu będzie dobra ta padlinka. I tutaj, żeby oni byli zajęci jak najbardziej. Dobra, musimy sobie jakoś poradzić. Dobra. Jedziemy. Nie, to już widzieliśmy. Dobra, wilkołak ma pójść stamtąd. Od strony młyna, więc musimy tam szybko biec, jak najszybciej. O cholera. Pułapki nie zadziałały zbytnio. Ale muszę nauczyć się lepiej planować.
Ah! You yellow-bellied worms!
Chodźcie. Oj, młyn ucierpiał. Dobra, lecimy do młyna. Dawaj, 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 dawaj. Biegnij, stary, ile sił. No i nie zdążymy chyba. Ach, cholera.
Więc moi kochani, e, spróbujemy w następnym odcinku. E, nie będziemy się teraz z tym męczyć, więc subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Dzięki za uwagę i jak możecie podpowiedzcie mi naprawdę, jeżeli ktoś grał, jak najlepiej, jaką obrać najlepiej strategię. Dzięki.